Ojciec poległ na polu chwały, a babka granaty trzymała w pierzynie. Ja na bibułę łóżeczką sikałem, brat cioteczny zdobywał kasino. Wujków dwóch wróciło z oflaku, ciotka z robót wróciła z chorobą. Kuzyn życie na mrozie postradał, dziadek swoje w dwudziestym odrobił. A pan mi mówi, panie kontrolerze, dym z papierosa puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską. A pan mi mówi, panie kontrolerze, dym z papierosa puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską. Ojciec a jakże siedział przed wojną za komunę, za strajki i wiece. Pewnie nasi czerwoni patroni oprócz Boga go mają w opiece. Zdążył jeszcze we wrześniu być ranny, pod Modlinem wieś zowie się Kazuń. Ledwo wrócił, bo włócząc kulami, w konspirację się puścił od razu. Matka potem sama została, po guberni woziła gazetki. Mnie sąsiedzi karmili czasami zupą z pokrzyw, kawałkiem marchewki. A pan mi mówi, panie kontrolerze, dym z papierosa puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską. A pan mi mówi, panie kontrolerze, dym z papierosa puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską. Ojciec poległ na polu chwały, matka dostała ze trzy medale oraz rentę w portfelu tak starym, co pamięta nadzieje wspaniałe. Teraz wnukom kupuje pierniki czekoladą w podobnej polewie, czy się cieszyć takim smakołykiem, sama chyba dokładnie już nie wie, lecz pomimo ósmego krzyżyka ma ambicję raczej zrozumiałą, żeby wnuki nauczyć wierszyka. Kto ty jesteś? Polak mały! A pan mi mówi, pani, panie kontrolerze, dym z papierosa, puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską. A pan mi mówi, panie kontrolerze, dym z papierosa, puszczając beztrosko, że ja niestety do tych nie należę, którzy powinni zajmować się Polską.
Proszę Państwa, po trzydziestu latach od chwili, kiedy wybuchła Solidarność, wspominamy ją i ze wszechmiar słusznie czynimy. Bo to się ludziom Solidarności należy. Bo Solidarność to jest piękna historia, to jest legenda, to jest mit. Ale, drodzy przyjaciele, to jest też żywa idea. Ona oznacza wspólnie, razem, w dobrej sprawie. Pięknie mówił o tym nasz wielki rodak papież Jan Paweł drugi, że solidarność to jeden w drugim, a nie jeden przeciw drugiemu. Musimy więc być razem i pamiętać, solidarność jest wielkim zobowiązaniem. Szczególnie wszyscy ci, którzy swoje zdrowie i którzy swoje życie poświęcili dla wolnej Polski. Abyśmy razem, jak jesteśmy tutaj i kolejne pokolenia, mogli cieszyć się wolnością. To jest nasz i niczyj inny obowiązek.